Hej, witam Was w kolejnym odcinku z Shakes Quizu. I na wstępie chciałbym Wam bardzo, ale to bardzo podziękować, jak przy-, przyjęliście tą serię. No gdyż, y, wyświetlenia na pierwszym odcinku z Protexem były naprawdę, ale to naprawdę fantastyczne. Do tej pory wydaje mi się, że są o niebo lepsze od wszystkich innych moich filmów, więc naprawdę bardzo Wam dziękuję. No i co, myślę, że możemy już przejść do tego, kto będzie w drugim odcinku. Dzisiaj ze mną jest Dominik, zwany, zn-, albo bardziej znany jako Fericita. Siemka.
Siemanko, dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że jesteś, że możemy to nagrać w końcu, bo tak zgadywaliśmy się, zgadywaliśmy i w końcu się udało.
No udało się w końcu, ale mam tremę niestety, bo moja wiedza na temat Shakesa jest malutka w moim <laughs> mniemaniu, ale myślę, że powinno się udać coś tam fajnego nagrać. Chociaż może, mam nadzieję, że chociaż będzie śmiesznie.
Najważniejsza jest dobra zabawa i tutaj mam nadzieję, że mimo wszystko nie będzie tak źle, jak mówisz, że właściwie powiedz mi, do którego pytania chciałbyś dojść.
No dokładnie. Wydaje mi się, że jak dojdę do piąteczki, to będzie sukces.
Dobra, spoko. Zobaczymy, czy ci się to uda. No i co? Myślę, że możemy już przejść do pierwszego pytania. Mm, Także już ci je wysyłam.
Mhm.
Jest, dobra, tutaj. I tak, od którego poziomu postaci można rozpocząć szukanie lustra? A. Od pięćdziesiątego, B. pięćdziesiątego piątego, C. sześćdziesiątego, D. sześćdziesiątego piątego.
Jeszcze troszeczkę wystraszyłem, ale to będzie odpowiedź A od pięćdziesiątego poziomu.
Czy jesteś pewny?
Jestem pewny.
O, to widzę, że nie zaskoczyło cię to pytanie, bo to jest odpowiedź prawidłowa.
<laughs> Całe szczęście. Nie no, akurat to mi się, to mi się kojarzyło jakoś. Gdzieś, gdzieś to mi się zakodowało.
No widzisz, to mówię, że tak nic nie wiesz, a tu proszę bardzo, pierwsze pytanie, parę sekund i już jest prawidłowa odpowiedź.
No ale nie, nie, nie będę popadał w euforię, <laughs> bo zaraz mogę dostać pstryczka w nos.
No, kto to wie, zaraz zobaczymy. Lecimy z drugim pytaniem.
Mhm.
Jeżeli aktualnie mamy event Skarbów Lasu, to jaki będzie następny event? A. Exp, B. Gold, C. Epic, D. cztery razy event.
Mm, Skarby lasu.
To tak troszkę wracamy do tych eventów starych, no bo teraz już tych nie ma.
Nie no, bo ja zawsze miałem problem z tym. <laughs> To nawet rozmawialiśmy kiedyś, że ja miałem problem z zapamiętywaniem takich rzeczy.
No ale może jednak coś tam pamiętasz. Pamiętaj, zawsze masz jeszcze pół na pół i ewentualnie zmianę pytania.
Mm, Będzie odpowiedź A.
Czyli exp, tak?
Czyli po skarbach lasu będzie X.
Jesteś na sto procent pewny, tak?
Tak, jestem pewny.
Okej, no dobra. Zno-
Dobra, nie jestem, ale, ale, <laughs> ale zaznaczę to.
I znowu?
Przepraszam, że tutaj mi dzwoniło.
Spokojnie, nawet, nawet nie usłyszałem. Powiem ci, że dość szybko odpowiadasz na pytania.
A, to dobrze.
Jestem nawet, powiem ci, w lekkim szoku. Ale
Znaczy, bo w, bo w sumie z drugiej strony, jak nie wiem, to nie będę się <laughs> zastanawiał, bo i tak nic nie wymyślę. <laughs>
no dobra, no to jest, jest to jakaś taka, jest to jakaś taktyka, więc y, mogę ci od razu powiedzieć, że taktyka jak na razie się sprawdza, bo to jest odpowiedź prawidłowa.
To jest moja taktyka ze szkoły.
Także lecimy do następnego pytania. To będzie już trzecie, to będzie ostatnie z serii tych łatwych. Mam nadzieję, że sobie dosyć sprawnie z nim poradzisz.
Też mam taką nadzieję, no.
Jaki jest maksymalny poziom, który aktualnie można osiągnąć w grze? A pięćset, B sześćset, C siedemset, D osiemset.
No tutaj mnie troszeczkę zaskoczyłeś tym pytankiem, ale znaczy coś, coś mi świeci w głowie.
Mhm.
Chyba wcześniej, wcześniej był pięćsetny poziom, ale tam już ktoś wbił ten pięćsetny poziom. I mi się kojarzy, że teraz przesunęli ten próg na sześćset. Mm. Nie, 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 no nie, nie wydaje mi się, żeby ktoś miał już siedemsetny poziom. Żeby sześćsetny poziom.
No powiem ci tak, że ja sam osobiście mam pięćset dwudziesty trzeci w tym momencie.
pięćset dwudziesty trzeci.
To taka delikatna podpowiedź z mojej strony.
Czyli może już ktoś wbił sześćsetny poziom i to na siedemsetny przerzucili.
No tego już ci nie mogę powiedzieć.
<laughs>
Musisz sam wydedukować
Możesz mi powiedzieć, jakie mam koła ratunkowe?
pół na pół i zmianę pytania.
Kurde, no z jednej strony głupio tracić koła, z drugiej strony głupio się wywalić na głupi ryj na trzecim pytaniu.
No nie wiem, decyzja należy do ciebie.
No dobra, wiesz co, to ja sobie strzelę to pół na pół jednak.
No dobra, więc weźmiemy sobie pół na pół. Już ci je wysyłam dwie odpowiedzi, które zostają. I to będzie C siedemset, D osiemset.
Okej, w takim razie to będzie odpowiedź C siedemset.
Czyli dużo ci to wyjaśniło to pół na pół.
Dużo mi wyjaśniło.
Dobra, no to nawet nie pytam, czy jesteś pewny, bo widzę i słyszę, że jesteś, więc to jest odpowiedź prawidłowa. I, i mamy za sobą pytania łatwe.
No. Ktoś już ten sześćsetny.
Tak, już jest nawet sześćset pierwszy.
Aha, o kurde, dobra. No właśnie coś mi się kojarzyło. Pamiętam motyw, że, że, był, że było podwyższenie tego maksymalnego poziomu, ale no nie zakodowałem, który to był.
A co ciekawe, właśnie ta osoba z tym sześćsetnym poziomem już nie gra.
O kurde. No w sumie może sobie postawił za cel, że wbije ten sześćsetny i, i koniec, no.
No tego niestety nie wiem, ale następne osoby się zbliżają do sześćsetnego, także mają co robić.
No jasne.
Zresztą ja też kiedyś,
Wiadomo, ile, wiadomo ile on grał, żeby wbił ten sześćsetny?
yy, no około dziesięciu lat chyba.
Ja pierniczę.
Ale tego też na sto procent ci nie powiem niestety. No teraz to i tak gra tak przyspieszyła, że sześćsetne poziomy to myślę, że po pięciu, sześciu latach się będą pojawiać.
No bardzo możliwe, no też są inne czasy tego Shakesa.
No dokładnie. Okej, to przechodzimy chyba do pytań średnich, co?
<laughs> Nie ma innego wyjścia.
No nie da się ciągle dawać łatwych pytań, że tak powiem.
A szkoda, a szkoda. <laughs>
No to lecimy.
No lecimy.
Co daje pierwszy pakiet u grzybiarza? A. Złoto, nieśmiertelkę i wierzchowca pięćdziesiąt procent. B. Doświadczenie, nieśmiertelkę i wierzchowca pięćdziesiąt procent. C. Drewno, kamień i doświadczenie. D. Złoto, kamień, drewno.
Mm, no tutaj jestem akurat pewien odpowiedzi, no bo często jak tam się nagrywało i kupowało się, się te pakiety, no to pamiętam, że złoto, nieśmiertelka i wierzchowiec, czyli odpowiedź A.
Czyli mówisz, że definitywnie, tak?
Definitywnie, ostatecznie.
Dobra, no to skoro tak, no to nie przedłużam. To jest odpowiedź prawidłowa jak najbardziej. Z tego co pamiętam, to na Wojowniku tam sobie ten pakiecik wykupiłeś.
Tak, tak, tak. Na, wojownik to był chyba Jedyną postacią, na którym wszystkie pakiety kupiłem.
No a teraz y, doszły kolejne pakiety, także <laughs> tak, jeszcze dwa nowe pakiety weszły.
Poważnie? Co ty gadasz? A z, za, to jest za jakieś stawki konkretne? Czy
Y, To jest y, pakiecik za dwieście i za czterysta, ale są nowe.
to zmie- zmienili te pakiety, czy...
Nie, są dodat- dodatkowe są.
Aha.
Od tam mm, odpowiedniego poziomu
Mhm. Czaję, czaję.
się uruchamiają.
Eee, no to kasa się będzie kręciła.
No proste. No i mamy to piąte pytanie teraz przed tobą.
No jeżeli odpowiem, to ja jestem zwycięzcą.
Dobra.
Zak- zakładam fotel na głowę i robię śmigło.
Szkoda, że tego nie zobaczymy. Ale lecimy z pytaniem. Którym pupilem w świetle jest rozmiazga? A szóstym, B siódmym, C ósmym, D dziewiątym.
Matko Boska. Rozmiazga?
Tak.
A, w świetle, dobra, bo ja za, za, zacząłem kminić, w którym tym, <laughs> w którym to jest w ogóle żywiole, no już miałem się pytać o podpowiedź.
Żywiole.
Dobra, jeżeli w świetle, to, to mi się kojarzy, no bo to jest taka rozgwiazdka, to powiedzmy.
No.
No i skojarzyło mi się, że to jest na pewno w drugim pasku i teraz sobie patrzę na odpowiedzi i odpowiedzi są tylko z drugiego paska.
No niestety.
<laughs>
Ewentualnie patrząc na, te, na paski na telefonie, no to jedna odpowiedź jest w trzecim pasku.
No możliwe.
Bo na telefonie wyświetla się pasek tylko czterech petów w jednym rządku.
A to nawet, nawet na to nie... A nie, faktycznie tak, przy, przy karmieniu się na to zwracało uwagę, jak się na telefonie karmiło. Yy, w świetle na pewno szóstym jest Plutoid, tak mi się kojarzy.
No, chętnie bym ci odpowiedział na to pytanie.
Znaczy ja sobie tak po prostu głośno myślę, żeby też widzowie myśleli, że udaję mądrego.
Spoko, spoko. Dobra, niech będzie. Udawaj dalej.
<laughs> Udawaj dalej. Hmm. Drodzy widzowie. Nie no, na pewno nie jest dziewiąty. Ja bym się zastanawiał nad siódmym albo nad ósmym.
Mhm.
Szkoda, że nie mam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, teraz by się przydało.
No, tam też się przydało.
No w sumie tak. Nie wiem, powiedzmy że ósmy.
Ósmy.
Ósmy. Odpowiedź C.
Spoko. No to zaznaczam tą odpowiedź C. Jak myślisz?
No musi być prawidłowa, no jedziemy dalej. <laughs> Muszę być zwycięzcą.
No to spodobało ci się, no to nie mogę nic innego powiedzieć. No, odpowiedź prawidłowa.
Ojej. <laughs> Dobra, jest zrobione śmigło.
Dobra, to po pokażesz po odcinku, potem pot potwierdzę.
<laughs> Włączamy kamerkę. Nie no, dobrze jest.
No widzisz, tak, tak.
Pytania, no nie? Dobrze.
Także widzisz, tak się stresowałeś, a tu idziesz jak burza.
No do piątego pytania. A, a powiesz mi jeszcze, do którego pytania są średnie?
Do ósmego.
O kurde. No dobra.
No to lecimy z pytaniem szóstym. Jaki jest koszt ulepszenia twierdzy na poziom osiemnasty? A. czterdzieści pięć milionów drewna i szesnaście milionów kamienia. B. pięćdziesiąt milionów drewna i siedemdziesiąt, siedemnaście i pół milionów kamienia. C. pięćdziesiąt pięć milionów drewna i osiemnaście milionów kamienia. D. sześćdziesiąt milionów drewna i dwadzieścia milionów kamienia.
No to powiem ci, byku, że teraz to mnie zastrzeliłeś.
Bang, bang.
<laughs> Bang, bang. O cholerka. Nie no, tutaj to chyba będzie zmiana pytania.
Na pewno? Nie chcesz się zastanowić jeszcze chwilę?
No nie wiem, czy chcę strzelać, stary. Hmm. No chyba, żebym tak na jolo poleciał.
No nie wiem, nic, nic nie mówię. W razie coś yy, zawsze możesz to pytanie zamienić. Jeszcze to koło masz.
Hmm, hmm. Kurde. Właśnie ja się bałem tego pytania, że będzie coś w tym stylu, <laughs> że będą te cyferki do budowania tych twierdzy. W poprzednim odcinku też było chyba pytanie tego typu.
Tak, tak.
No, jak się zapytałeś mnie już o to, czy nagramy <laughs> taki odcinek, to ja już miałem po prostu koszt ulepszeń, już mi nogi zmiękły. Mm. Czekaj, no osiemnasty poziom. Znaczy ja nie wiem totalnie.
No wszystkie niby są mm, podobne, nie?
Bardzo podobne, no. I też mnie zastanawia, czy na przykład te inne odpowiedzi są prawidłowe jakby adekwatnie do innych poziomów.
Nie.
Aha, po prostu in, jedna jest prawidłowa, a reszta to jest taki random po prostu.
Dokładnie tak. Mhm.
Hmm, dobra, czyli to też się nie ma co w ogóle zastanawiać nad tym.
Ja pierdzielę. Dobra, wiesz co, zmienię sobie to pytanko.
No dobra, no to tw- twoja decyzja.
No, nie, nie będę tutaj czarował chyba tym razem.
Okej, no to zamieniamy pytanie, a tak z ciekawości co byś zaznaczył?
Mm, B albo C.
B albo C. No to powiem ci, że trafiłbyś jedną z tych odpowiedzi prawidłowo.
Którą?
Aha, no to musisz sam zgadnąć.
Yy, nie wiem, bo jak zgadnę, to sobie będę pluł w brodę.
<laughs>
B. <laughs>
To by było prawidłowe. Ale zamieniłeś.
Dobra, następnym razem strzelam na...
<laughs> Zamieniłeś pytanie, więc lecimy z zamienionym.
Kurde. Wiedziałem, te... <laughs> aż mi głupio teraz.
Ile trzeba zdobyć czci, aby uzyskać osiągnięcie czcigodne pupile? A tysiąc, B dwa i pół tysiąca, C pięć tysięcy, D dziesięć tysięcy.
Czcigodne pupile?
Tak, takie osiąg- osiągnięcie w klaserze.
Nawet nie wiedziałem, że jest takie <laughs> osiągnięcie, szczerze mówiąc. Czcigodne pupile. Nie wiem, no tak, nie mam koła, to trzeba będzie na logikę lecieć.
Mhm. Próbuj.
Ja się zastanawiam między B a C, tak mi się wydaje. No bo tysiąc to jest moim zdaniem za mało, bo tysiąc to się szybko całkiem czci robi.
No.
A znowu dycha na pupilach to chyba nie jest taka szybka do zrobienia.
Kombinujesz dobrze. Mogę ci tyle powiedzieć.
Czyli na pewno będzie B lub C. <laughs> Kurde, no teraz się boję, bo nie mam właśnie tego koła ratunkowego.
No niestety.
Jestem niepewny. Dobra, odpowiedź C, pięć tysięcy, bo dwa i pół tysiąca to też za mało. Jakby mała różnica jest między tysiąc a dwa i pół tysiąca.
Ostatecznie?
Ostatecznie C.
Chcesz kogoś pozdrowić?
<laughs> Co, żegnamy się już? Pozdrawiam mamę.
No to pozdrawiamy mamę i przechodzimy do pytania siódmego, bo to jest odpowiedź prawidłowa.
<laughs> Co ty gadasz?
No tak.
Dobra.
Dlaczego miałbym kłamać?
W szoku jestem, naprawdę.
<laughs>
Znaczy w szoku. To się jeszcze dało na logikę wziąć, to, ale z tym, tym poprzednim pytaniem to mnie zastrzeliłeś totalnie.
No ale widzisz, prawidłowo odpowiedziałeś, odpowiedziałeś.
No, <laughs> nie da się ukryć. No.
No to lecimy do siódmego pytanka. Także już coraz bliżej tych pytań trudnych.
A w ogóle powiesz mi, ile jest wszystkich pytań? Bo mnie stary.
Dwanaście. Dwanaście.
dwanaście.
Dobra, to ogień.
Kiedy można złapać kulkona? We wtorkową noc to jest odpowiedź A, B we wtorkowy dzień, C w środową noc, D w środowy dzień.
Kulką, czyli mruk.
Tak, dokładnie tak.
Na pewno pamiętam, że ziomek jest przed toperzem. <laughs> Tak, tak mi się gdzieś yy, zapamiętał ten pupil.
Zgadza się, zgadza się.
Yy, we wtorkową noc chyba tak mi się kojarzy, bo on był zaraz chyba po przed, przed toperzem do złapania, bo toperz chyba był w środę, tak mi się kojarzy. Tylko nie, akurat toperza nie pamiętam, ale do, tutaj strzelę, że w noc, no. Nie wiem, nie wiem czy w dzień, czy w noc, ale strzelę w noc.
Czyli już w noc, ale wtorek noc, tak? To, co my dzisiaj mamy? Poniedziałek. Czyli tak można by powiedzieć, że jutro byś mógł złapać tego kulkona.
Teoretycznie po północy albo po osiemnastej.
I dobra, skoro tak uważasz, to powiem ci tylko tyle, że to na pewno nie jest środa dzień.
Jezus, już się wystraszyłem, że na pewno to nie jest wtorek. Jezu, dobra. Nie, źle usłyszałem, przepraszam.
To też nie jest środa noc. I to też nie jest, i to też nie jest wtorek dzień, czyli wtorek noc to prawidłowa odpowiedź.
<laughs> Dobrze jest. Zarąbiście, dobra. Nie jest tak źle.
No widzisz, a tak się bałeś.
Znaczy, jak nie mam, jak nie mam tych pytań, znaczy tych kół ratunkowych, to tak, nie wiem, bardziej jolo mi się udaje grać. Jak, mam te, jak miałem te koła, tak bardziej asekuracyjnie chciałem. A teraz to już czuję taki, wiesz.
Luz.
No, tak, że już na całość trzeba <laughs> iść.
No i bardzo dobrze. To lecimy do ósmego pytania. To jest gwarantowane pytanie, ostatnie z tych średnich, więc lecimy. Ile maksymalnie może kosztować eliksir w gabinecie magii? A. Milion, B. pięć milionów, C. dziesięć milionów, D. piętnaście milionów.
Mm, kurde, stary, nie wiem. <laughs> Eliksir. Ja, ja chyba nie doszedłem do etapu w ogóle, żebym miał eliksiry za, za maksymalne pieniądze. Tutaj, tutaj bym znowu strzelał między C a D, między dziesięć a piętnaście milionów.
Mhm.
Próbuję sobie też skojarzyć, czy widziałem gdzieś na jakimś filmie, jak ktoś kupował za takie pieniądze.
No bo za piąt... Nie no, milion to na pewno nie. Piątka może.
No kombinuj, kombinuj, kombinuj.
Hmm.
Jeszcze taka, nie wiem, czy to będzie dla ciebie podpowiedź, czy nie. Z mojej strony ja też jeszcze nie mam na swoim koncie potek za maksymalną ilość golda.
W takim razie, po takiej informacji, strzeliłbym w odpowiedź C dziesięć milionów.
Ostatecznie?
Bawisz się naprawdę w Huberta Urbańskiego. <laughs> Bardzo,
Wiesz, muszę, muszę mieć pewność, że jesteś pewny tej odpowiedzi.
bardzo mnie tutaj, wiesz, mącisz w głowie, ale tak, dobra. Ostatecznie odpowiedź C dziesięć milionów.
No dobra, no to zaznaczam odpowiedź C, dziesięć milionów. Chciałbyś przejść do trudnych pytań?
Chciałbym.
No więc tak, milion to to nie jest. Czyli odpowiedź A jest nieprawidłowa. Odpowiedź D, piętnaście milionów również jest nieprawidłowa, także zostało twoje C i zostało B, czyli pięć milionów. Jak myślisz? Powiedz mi tu szczerze. Czy to był dobry strzał?
Szczerze? To był dobry strzał, bo nie sądzę, żeby na takim wysokim poziomie potka pięć milionów kosztowało.
No więc niestety muszę cię zasmucić, bo odpowiedź prawidłowa to B, pięć milionów.
Aj! No nie. Ja myślałem, że ten, że potki są droższe, szczerze mówiąc.
Nie, teraz powiem ci szczerze, że ja mam chyba za ponad cztery miliony potkę, ale max to jest pięć milionów.
O kurde. Ja nawet nie pamiętam, po ile ja kupowałem. Ja myślałem, że naprawdę ja kupowałem gdzieś te potki po, za, za miliony. Tak mi się kojarzyło, jak ja grałem jeszcze.
No miliony może tak, no ale...
Ale nie, nie dziesiątki.
No także niestety, ale...
No trochę, no.
Ale niestety się nie udało dojść do pytań trudnych, ale i tak myślę, że powinieneś być zadowolony, bo osiem pytań, osiem pytań, tym bardziej, że chciałeś dojść do piątego.
Nie, no jestem zadowolony. Jak najbardziej.
Nie.
Nie no, doszedłem dalej niż, za, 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 niż planowałem, więc sztosik, jak najbardziej sztosik.
No to ja też się cieszę, że tak daleko.
Ale tak na przykład w ramach bonusu, tak po prostu dla żartu możesz mi zadać jedno pytanie trudne i zobaczymy, jak sobie z nim poradzę.
No dobra, to taki bonusik może być jak najbardziej.
Co sądzisz o tym?
Dobra.
To powiedzmy, powiedzmy, które by tu pytanie ci tu zadać?
Bez kosztów ulepszania poproszę.
Dobrze, nie ma, akurat nie ma tutaj żadnych takich. Yy, dobra, może być to. To jest takie pytanie bonusowe. Ile na, należy zgromadzić run, aby uzyskać ostatnie osiągnięcie dotyczące run w klaserze? A. jeden kwintylion, B. jeden decylion, C. jeden septylion, D. jeden undecylion.
Mm, Tutaj bym się zastanawiał nad odpowiedzią A i D. Quintillion, un... Wydaje mi się, że ten undecylion będzie większą liczbą i tutaj bym D zaznaczył.
No jest większą liczbą oczywiście. Ale żeby uzyskać ostatnie osiągnięcie, trzeba tylko jeden decylion. Więc tutaj, tak, tutaj też byś nie trafił.
Decylion? O kurde. To też, też bym się wywalił. <laughs>
Ale myślę, że i tak poszło nieźle.
A no tak, w sumie undecylion, a decylion, un to chyba mniejsze.
Nie no, większe, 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 tylko że akurat do, do osiągnięcia potrzebny był jeden decylion.
Aha, dobra, czaję, czaję. O widzisz, no to kurde i tak bym się wywalił, i tak bym się wywalił. Ale nie no, bardzo fajna zabawa była. Powiem ci, że się bardzo denerwowałem przed, przed wystąpieniem, ale podczas tego w sumie jak tak sobie zacząłem kminić, to bardzo fajnie się bawiłem.
No to ja się też bardzo cieszę. Mm, chcesz jeszcze kogoś pozdrowić oprócz mamy?
<laughs> Oczywiście pozdrawiam Izę, buziaczki i pozdrawiam wszystkich widzów. Lecha, pamiętaj Lechu, nie zapomniałem o tobie. <laughs> Więc jak to oglądasz, to pozdro. No i w sumie to tyle by było chyba.
Spoko, czyli ja też pozdrawiam Izę, pozdrawiam Lecha, pozdrawiam wszystkich widzów. I jeszcze takie pytanko, czy chciałbyś kogoś zobaczyć może tutaj w tej serii?
Mm-hmm. W sumie to jakby też nie oglądam Shakesa od jakiegoś czasu, ale z drugiej strony mógłbyś zweryfikować na przykład Zakreble.
O, powiem ci, że, że spróbuję, no skoro nominacja jest, to
By się udało. Jest nominacja, powiedz mu, że taki sławny youtuber go wyzwał.
dobra, spoko.
I musi, musi teraz podnieść rękawice.
Okej, no to ja spróbuję się skontaktować z Zakreble i mam nadzieję, że się uda.
Nie, no fajnie by było moim zdaniem.
Też mi się tak wydaje. No co, myślę, że na tym odcinku to by było tyle. Możemy się już chyba pożegnać. Bardzo Ci dziękuję jeszcze raz za udział. Było mi bardzo miło.
Też dziękuję za zaproszenie. Fajnie, że po mnie pomyślałeś.
O fajnych ludziach zawsze się pamięta.
Aha, <laughs> dziękuję, dziękuję. <laughs>
No to co, trzymajcie się.
Miło.
Trzymaj się też.
Trzymajcie się, strzałeczka.
Bajo.